Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry.
Witajcie, moi mili.
Witamy z samego rana. Zapraszamy Was dzisiaj na śniadanie w ramach Breakfast Weeku jesień 2024. Co prawda ostatni tydzień, ale ponieważ jest to cykliczna impreza dwa razy w roku się odbywająca, najbliższy będziecie mieli przełom marca i kwietnia, to myślę, że taka informacja też jest dobra, żeby ją wrzucić, ponieważ będziecie mogli się zapoznać z tym, jak wygląda takie breakfast weekowe śniadanie.
A w tym odcinku pokażemy Wam również, porównamy Wam śniadanie breakfast weekowe ze śniadaniem zwyczajnym w dwóch różnych restauracjach wprawdzie, ale zobaczycie.
Tak. Żebyście zobaczyli, czy warto w ogóle, tak, żeby pokazać Wam, czy warto w ogóle na coś takiego się porywać, szukać specjalnie restauracji i pokażemy Wam ceny.
I powiemy Wam, jakie są ceny.
Tutaj, tak jak wiecie, standardowa cena. Jak ktoś nie oglądał ostatniego odcinka Do środka śródka Poznań, <laughs> to zapraszam, bo tam właśnie z tej edycji Breakfast Weeku też już korzystaliśmy.
O, oglądnijcie sobie do środka, środka.
Cena śniadania to jest 35 zł razem z napojem. Niestety nie możecie wybrać, jest tylko kawa. Jest albo latte, albo właśnie cappuccino na roślinnych mlekach, ponieważ Alpro jest jednym z partnerów akcji. 35 zł. Ja płaciłam 30, dlatego że skorzystałam sobie z rabatu na wizę. Także jeżeli ktoś z Was ma wizę, możecie zarejestrować kartę i wtedy dostajecie taki kupon, który trzeba wpisać na stronie restaurantklub.pl i wtedy możecie otrzymać 10 zł zniżki na śniadanie. Czyli każde z tych naszych śniadań kosztowało 30 zł. Co my tutaj mamy? I tam śniadanie, tak jak w całej Polsce w tym czasie, między 8 października a 17 listopada kosztuje 35 zł.
I to śniadanie jest z piciem.
Tak, z kawą, bo tylko kawa jest do wyboru. Jest albo cappuccino, albo latte na owsianych i migdałowym mleku. Natomiast, tak jak wiecie, wybieracie sobie spośród dwóch typów śniadań. Jest śniadanie wegetariańskie i śniadanie mięsne.
Czyli śniadanie A i śniadanie B.
W każdej restauracji tak jest, żeby była różna opcja. No i co ciekawego, znowu jest rabat na wizę. Z tym, że to jest tak śmiesznie zrobione, bo rabat na wizę jest 10 zł od całego zamówienia. Ostatnio Wam mówiłam, że mamy po 5 zł rabatu. W tej chwili, ponieważ jesteśmy w trójkę, to mamy tylko po 3,33. Ponieważ tą dziesiątkę trzeba rozbić na tyle śniadań, <laughs> w ilu się jest.
Jak pójdziecie w 10 osób, będziecie mieli tylko po złotówce rabatu.
O, tak. Także to jest trochę lipa. No ale nic. Zobaczymy, czekamy. Już jesteśmy dzisiaj w restauracji Le Gosse na rynku wrocławskim. Restauracja specjalizująca się w daniach kuchni francuskiej i dlatego ją wybrałam, ponieważ ma bardzo dobre opinie. I dzisiaj zjemy sobie dwa różne śniadania, a potem porównamy Wam również ze śniadaniami nie z weeku. Zobaczymy, Co można zjeść?
Przypomnijmy, sponsorem śniadań jednym z jest Lajkonik.
Jednym z.
I dostajecie takie paczki.
No i znowu mamy
Dostaliśmy 3 paczki, bo jesteśmy w trójkę, dostaliśmy 3 paczki krakersów.
krakersy. Jedliśmy już je i Wam powiem, że są bardzo smaczne. I to nie jest żadne lokowanie produktu, tylko są naprawdę dobre. Moi drodzy, mamy już napitki. Świetne kubki, bo kubki są sygnowane restauracją, czyli są robione specjalnie dla restauracji, widzisz?
Mhm.
Więc to jest fajne. Ja lubię naczynia w ogóle, w których jest podawane jedzenie i picie. Mamy kawę, to jest Alprocino, czyli rodzaj cappuccina na mleku owsianym i Alpro Latte, czyli rodzaj kawy latte na mleku migdałowym.
Porządne łyżki są.
Pawełku, skosztujesz? Bo ty jesteś...
Ja skosztowałem, ale samą pianę wypiłem.
Aha.
<laughs>
Fajnie ubite, mimo tego, że jest roślinne, to jest bardzo fajnie ubite.
Takie samo jak na ostatnim.
Takie samo?
Tak. Bardzo dobra.
O, dobre. Ale mleczne. No nie ma mleka, jest mleczne. No świetne, bardzo dobra kawa. I bardzo dobre mleko, świetnie ubite, tak właśnie piankowo bardzo.
Moja też.
Chyba bardziej piankowo niż w śródce było, ale bardzo na plus.
Tak. Halo, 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 czy słychać nas? Słychać? Halo, halo.
<laughs> Zapraszamy do degustacji. A czy tam nie ale tam pijesz kawę, tam pijesz kawę.
A tutaj mam za to herbatkę zimową, przepyszną.
<laughs> A ja mam kawę, co prawda nie na roślinnym, ale też cappuccino.
Tylko czekaj, nie powiedzieliśmy, gdzie jesteśmy.
A jesteśmy w Yerba Cafe.
A, yerba.
I moi drodzy, kawka bardzo podobna. Nie widzę różnicy między roślinną, na roślinnym mleku, a normalną.
Tak, kawka normalna, natomiast już idą do nas jedzenia. Widzę, że tam właśnie są robione. I za chwilę dostaniemy. I już wam mówimy, jak to smakuje.
Ja mam klasykę francuskiej kuchni, crêpe Suzette, czyli naleśniki flambirowane w koniaku z sokiem pomarańczowym i do tego dostałam lody cytrynowe. A nie, śmietankowa. Pani mi powiedziała, że cytrynowe. No cytrynowe. Skończyły się śmietankowe, w karcie są śmietankowe. Podbijają na pewno smak kwasu. Są świetnie zrobione naleśniki. Czuć masło, czuć sok pomarańczowy. Nie czuć natomiast koniaku, ale to chyba tak miało być, <laughs> żeby się wypalił, tak?
Wypalił się.
Najlepsze dotąd jadłam naleśniki crêpe Suzette na jakimś rejsie. Pamiętam, że zrobił nam je nasz, no może nie osobisty, ale taki, pamiętasz, mieliśmy takiego kelnera, który nam robił śniadanie na świeżo. Jeszcze wtedy nie nagrywaliśmy, więc nie możemy Wam niestety tego pokazać, ale te są równie dobre, jak nie lepsze. Bardzo smaczne. Są pyszne, jedne z lepszych naleśników, jakie jadłam. Dobre, nie? Idealnie wyważone w smaku. Świetne są.
Bardzo dobre, ale
O!
dla tych, co lubią śniadanie na słodko.
Tak, no to zdecydowanie, bo są takie naprawdę słodkie, słodkie. No to tak.
Ja natomiast wolę śniadanie na słono, z jajkami, z szynką,
Z ozorem. Z ozorem to chyba pierwszy raz jesz, nie? Śniadanie. Natomiast już nie będę się rozwodzić nad naleśnikami, bo Pawełek ma bardzo ciekawą pozycję, więc wam trochę opowiem.
Mamy dwa jajeczka poszatowane. Jedyny minus za to, że te jajeczka już są praktycznie zimne.
Zimne są?
Tak.
O. To oprócz ozora wołowego, tu jest też szynka. O tej szynki chyba nie było w opisie.
Chyba nie.
Jest ozór wołowy, jest musztarda francuska, są chipsy z jarmuża, są dwa jajka poszatowane razem z sosem holenderskim. I na wierzchu miało być to wszystko posypane sercem wołowym. Jak ten ozór? On jest chyba twardawy trochę, nie?
Nie, dobre jest.
Dobre to jest, tak?
Ozór jak ozór.
Ale twardy.
Może rzeczywiście jadłem kiedyś większe, ale nie. Można zjeść na spokojnie.
A ogólnie kompozycja, pieczywo i tak dalej, jak to wszystko?
Pieczywo bardzo dobre. Dobrze zrobione są jajka te poszatowane, czyli że się rozpływają. Nie wiem, czy widzicie, nie widzicie, nie widzicie.
Ale rzeczywiście masz zimne to. W porównaniu do mojego to masz zimne.
No jajka są... Tak, jajka poszatowane są zimne. Na szczęście się rozpływają.
No my jesteśmy zadowoleni. Nie wiem, co tam w drugiej restauracji, jak tam śniadanko. Jak myślisz?
Zobaczmy. Halo, halo, słuchajcie nas, słuchajcie nas, halo? No dobra, dobra, dobra.
<laughs> Moi drodzy, już jest, już jest. Podano do stołu, moi drodzy. Mamy śniadanie z Wika, które nie jest Wikiem. A mianowicie wzięliśmy sobie dokładnie te porcje, które...
Nie, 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 ja nie. Ja mam jajka po benedyktyńsku.
No ale coś takiego zbliżone bardzo, tak.
Zbliżone bardzo.
Nawet chyba to samo, które było tam, na Wiku. Więc ja mam na pewno to samo, tylko że na festiwalowym śniadaniu jest jedna kromka tego w cenie. Natomiast tutaj 3 zł dopłacamy i mamy dwie kromki. <laughs> Nie, tak żartuję.
Poczekaj, poczekaj, a twoje nie kosztowało 32?
Nie, twoje jest tańsze. Moje kosztuje 38, natomiast no kawa jest też.
Twoje kosztuje 32, a moje kosztuje 38.
A moje dobrze, 32. No dobrze, ale tutaj kawę trzeba dodatkowo zapłacić.
No tak, kawa 18, więc na dobrą sprawę samo danie kosztuje tyle, co na Wiku, a kawę już musicie dopłacić.
Kawa jest jakby... No ale pamiętajcie, że mamy podwójną porcję. I tutaj też jest podwójna porcja, bo z tego co widziałam, to na Wiku była tylko jedna kromka.
Ja też mam podwójną, ja mam jajka po benedyktyńsku. Tak, a tutaj mam dwie.
Co jest fajne, wypiek własny, czyli własnej roboty pieczywo, to jest brioszka i to też jest brioszka, tylko że brioszka w kawie, zrobione tosty francuskie, ale umoczone w kawie, do tego jest biała i ciemna czekolada i do tego są owoce. Niby sezonowe, ale sezon na truskawki to chyba już minął.
No maliny chyba też.
Aczkolwiek fajnie, że są. No a to takie bardzo tradycyjne, coś w stylu, no,
Klasyka gatunku. Jajka po benedyktyńsku. Boczek do wyboru macie boczek, chorizo lub łosoś.
wygląda to super. Łosoś.
Nawet zastanawiałem się, czy nie wziąć chorizo, ale poszedłem bardziej tak chyba klasycznie mi się wydaje, czyli z bekonem.
No i powiedz, jak ci to smakuje. Jajka już otworzyłem, idealnie zrobione. To znaczy pięknie się rozlały.
Zimne.
Jajko ciepłe.
A ja może chleba za dużo wzięłam, a chlebek chyba troszeczkę stał. Ale to jest dobre, no.
Ale moje mi smakuje.
Aż żal, że tego nie wzięłam, bo jest świetna bułka. Świetnie doprawione wszystko. Bardzo dobry bekon, bo dobrze wytopiony. No i jajeczko się rozlewa, tak jak powinno być. Holenderski.
Holenders, o Holender.
Nie zważony ani nic w tym stylu. Wszystko idealnie zrobione.
Kawa na chlebie. Tak jakby się komuś kawa rozsypała na chleb i to podali. Ale warstwy.
Fajna propozycja o tyle, że nie jest to za słodkie, dzięki temu, że to jest wszystko w kawie umoczone.
Jak ktoś lubi śniadania na słodko, to pewnie będzie mu smakować. Ja nie przepadam za śniadaniami na słodko, dlatego wolę moje jajka po benedyktyńsku.
Ale nie da się też porównać tego właśnie z tym, co jem tam. A mianowicie z tymi naleśnikami francuskimi.
No nie, to już coś zupełnie innego, no.
Pieczywo tutaj robi robotę. No i pierwszy raz jem coś takiego, żeby to chleb skąpać w kawie. Ale tak śmiesznie jest to zrobione, patrzcie. Tak, zobacz. Tak jakby dwa różne rodzaje chleba były.
Był położony i nasiąkał.
Nasiąkał, ale nasiąknął tylko na brzegach, nie? Te naleśniczki są mega słodkie, a to z kolei jest takie wybalansowane. Na pewno się tym nie zasłodzę, więc pod tym kątem super. Co tam u Was?
Jak smakowało śniadanie? No cóż, ja myślę, że było całkiem dobre. Moje bardzo mi smakowało.
No, moje było rewelacyjne, ale wróciłabym na taką normalną kartę, bo widzę, że tutaj są takie śniadania na takiej wieży.
Wiesz.
Ja bym to spróbowała. Nie wiem, czy bym to opędzlowała, bo tego jest dosyć sporo.
Nie, tam jest na górze widzę jest, to jest chyba, jak się nie mylę,
3 talerzyki. Coś z dynią i ricottą.
nie, znaczy ja miałem na myśli, że to jest gofer z dodatkami.
Z dynią i ricottą.
No, na górze.
Nie wiem, środek i...
Poniżej wiem, że był rogalik francuski.
Aha, a na dole już pan wszystko zjadł, więc też nie wiemy.
A tam były chyba jakieś masła i tego typu rzeczy.
No ja bym przyszła na tą wieżę. Jak będziemy jeszcze kiedyś we Wrocławiu, to na pewno sobie jeszcze tutaj skorzystamy.
No. Tak, więc polecamy Wam tą knajpkę.
Bardzo dobre śniadanie w dobrej cenie. 35 zł z piciem. O, 33, 33.
33, 33, a jak drugie śniadanie?
<laughs>
I tak, my już przejmujemy. Teraz my podsumujemy oba te śniadania wobec tego. Moje było rewelacyjne. Wszystko się składało w całość.
Które?
To tutaj, jeśli chodzi o śniadanie na Breakfast Weeku, było dobre również, ale nie było tego wow, a tutaj moim zdaniem było to wow.
A to. O, proszę bardzo. Czyli u ciebie wygrywa śniadanie z karty.
Z karty, aczkolwiek jest droższe.
No właśnie.
I przypuszczam, że 35 na łyku kosztuje, prawda? Z piciem, ze wszystkim.
Jedno śniadanie kosztuje około 50 zł.
No, 57.
50 kilka złotych. Bo to jednak jest ciągle napój w cenie. Jakby nie mówić, na Breakfast Weeku jest napój w cenie.
Tak, napój i to duży napój w cenie jest.
No.
Więc na Breakfast Weeku macie troszeczkę taniej rzeczywiście, o jakieś 50% myślę taniej.
Ale też mniejsze porcje, bo na pewno jedna kromka była, a nie dwie.
A jak zapłacicie sobie o 1/3 więcej, to macie również przepyszne śniadania z większą ilością i z piciem.
Czyli każdy ma swoje plusy i minusy jakby, tak?
Tak, nie można tego po prostu jednoznacznie ocenić. Jak komuś zależy, żeby wydać mniej pieniędzy, to idzie na łyka, a jak ktoś chce się przejeść, tak jak ja, to idzie na to.
A co jeszcze jest
Bo ja się już tak najadłem, że ledwo daję radę.
plusem śniadania z karty? Że sobie bierzecie spośród, nie wiem, 10, 12 propozycji. Na Weeku nie macie wyboru.
Tak.
Jest tylko wege albo, no przepraszam, słodkie albo słone i tylko z tych dwóch propozycji możecie wybierać. Nam się bardzo różnie trafiały te śniadania. Mieliśmy świetne śniadanie w bulwarze w Poznaniu. Słynne kiełbachy Pawełka, parówy.
O, parówy.
No. Świeży, tutejszy wypiekany chlebek. To jest chyba rodzaj taki podpieczony chlebek. Masełko cytrynowe i najważniejsze parówki wiejskie.
Parówy.
Parówy, o to się nazywa. I one są zapiekane w jakimś
Serze.
regionalnym serze. I będziemy próbować, a do tego mieliśmy świetne śniadanie we Wrocławiu w Majstersztyku, gdzie te Dutch Baby dostaliśmy.
O, majstersztyk był dobry.
O matko, jakie to jest dobre.
Płynne żółteczko.
Boki się odrywa i powinno się moczyć w środku, właśnie w tym żółtku.
Ja nie moczę.
Ale świetnie wypieczony ten omleto gofer, chrupiący. Ale mieliśmy też słabe śniadanie, jak na przykład w Bajzlu w Poznaniu. I to nie były dobre śniadania w stylu las wegańskim. To się podobno nazywa Las Vegas. Domowa brioszka. Bardzo ciekawe połączenie smakowe, słodko-słone. Dżem jagodowy, banan, masło orzechowe, bekon i syrop klonowy, jak ktoś chce sobie jeszcze dosłodzić. Nie? Nie będziesz próbował? Natomiast jak ja bym miała porównać, bo ja miałam dwa słodkie, to tych dwóch słodkich się porównać nie da. Bo zjadłam najlepsze crêpe Suzette, jakie chyba jadłam w życiu. A to było bardzo niespotykane. Jeszcze takiego śniadania w formie francuskich tostów, tak przyprawionego, w taki sposób podanego, żeby to nie było przesłodzone, jeszcze też nigdzie nie jadłam. Więc ja wam polecam i Breakfast Week, bo tam można trafić na coś takiego ciekawego, ale też szukajcie takich miejscówek w swoich miastach albo tam, gdzie jesteście na wyjazdach,
Czyli zaskoczyli cię. Albo nie ciekawego.
Gdzie są śniadania serwowane. Ten lokal specjalizuje się w yerbie. Niestety my tej yerby nie wzięliśmy z jakichś tam, nie wiem, powodów.
Przegapiliśmy.
Ale zapraszam Was serdecznie, bo to jest nowa miejscówka. Żeby się nie zamknęła, to polecam, żebyście sobie wygooglowali i przychodzili tutaj, jeżeli jesteście z Wrocławia, bo naprawdę warto. No i to chyba tyle na dziś.
Dzięki, moi drodzy, serdecznie za ten odcinek. Zapraszamy do lajkowania, komentowania, subskrybowania i dzwoneczkowania i do usłyszenia już przy następnym razie.
Pozdrawiamy!
Bye!